Into a land of enchantment. Come, little children, the time's come to play. Here in my garden of shadows.
Siemano, hej, hej ludzie, dzisiaj zagramy w Mental Hospital. Jednak inny horror dzisiaj wpada na mój kanał. Mam nadzieję, że będzie jeszcze lepszy niż no tamten horror, który jest, nie, nie pamiętam już nazwy nawet. Play. Nie będziemy dłużej, nie będziemy przyciążać, przedłużać wszystkiego. Tutaj mamy, widzę, już na początek mm, groźliwy, gro, groźliwy, właściwie groźny, groźny właśnie tutaj mamy yy, dźwięk z gry. Ale włączyłem sobie tutaj latareczkę. Włączyłem sobie tu latareczkę, wi- wiadomo. Widzę tu gnata mamy. Da się go podnieść? Dobra, mamy, widzicie, na E. Widzicie, ja tutaj już ogarniam, ogarniam tak te gry, że wiecie, że tutaj wszystko jest na, na full wypasie. Nie wiem, czemu mi się czasami przycina. Tutaj mamy kibelek. Kubka jest? Kubki nie ma, nie ma kubki. Gdzie jest kubka? W ogóle wody nie ma. Nie stać ich na wodę. Yy, śpimy na jakichś drutach. Yy, no, ciężkie warunki. Ależ piękne drzwi. Yy, narzekam na warunki. A ładnie truch tuptamy. No właściwie dużo razy byłem w szpitalu. W odwiedzinach na przykład. I właśnie takie stoliki tam są i tam na jedzenie różne. Tutaj mamy yy, leki. Widocznie chyba ludzie w tym szpitalu poumierali. Tak mi się wydaje, nie wiem, w którą stronę iść. Pójdziemy w tą stronę, bo to były te leki. Dobra. Otworzyło nam się. Ponoć gra, no nawet, nawet jest straszna. Powiem wam. Kibla nie będziemy oglądać. Czy jest tu coś ciekawego? Coś wziąłem. <laughs> Tylko nie wiem co, ale dobra. Kamery są. Mhm, no to jakiś ktoś tam... Tu ammo trzy na cztery. Yy, pokazuje nam. Mi się wydaje, że on za głośno chodzi. Ten koleś, którym chodzimy. Tak mi się wydaje tutaj. Wózek inwalidzki. Nasze łóżko przepiękne. Co się dzieje? O co chodzi? Czemu latarka nam gaśnie? Dobra, dobra. Tego misia już nie ma. Maskotki, whatever. Ale przez chwilę gorąco mi się zrobiło, muszę wam powiedzieć.
Kurde, muszę jakiś luźniejszy niedługo materiał wrzucić na mój kanał, bo, bo z tymi horrorami ja daleko nie zajdę. Yy, Jezus ma. What? <laughs> Ja pierdolę, nie. Takie gry mi ryją banie. Dobra. <laughs> Widzicie? Dlatego horrorów nie nagrywajcie, nie nagrywajcie takich rzeczy, naprawdę. Co to było? Dobra, to już jest straszniejsze niż... Dobra, gnata wyciągamy. Ale ja nic nie widzę! Się boję chodzić, jak ja nic nie widzę. W ciemnościach to ja się boję chodzić. Ale czemu mam taką latarkę tylko? Co? Powiedzcie mi. A tu jest wyjście. Co tam? Co tam się stało? Co tam się stanęło? O Boże. You're already dead. Wiecie, co to oznacza? Ja pierdolę. Nie. Się pytam, co to kurwa jest? No idziemy dalej. Wanienka. Eee... Misiaczku, misiu, dlaczego ty jeździsz na wózku inwalidzkim? Powiedz mi to! Dlaczego y, jesteś na wózku inwalidzkim? Co ci, skąd się to wszystko wzięło? Co to jest za teatr? Co to jest? Czy ja mam do ciebie podejść, wziąć pikawę? Patrz! Pa! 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 Gangsta, dziwko. No, dobra, idziemy dalej. No, to raczej tutaj nie, sta nie stało wtedy. To otwieramy? Otwieramy. Kolejny pokój, do którego wejdziemy, coś się pewnie... Co, co, co to jest? Co to mamy? Przeładowujemy gnata. Z kibla ktoś wyskoczy, czy co? Dobra. No i teraz nie wiem, czy stąd wychodzi, czy nie wychodzi stąd. Dobra. Idziemy. Dzisiaj chyba będę przy zapalonym świetle spał.
Otwieramy kolejny... A nie, bo to jest taka ciemna piwniczka, sobie zejdziesz i tam będzie jakiś miś, który będzie jeździł na wózku inwalidzkim i... No i będzie próbował ci coś zrobić złego. Co to za odgłosy, ja się pytam. Jakby jakieś ryczenie muma-, mu-, mutanta y, z, połączone z, z dźwiękiem brzucha, jak ci, jak ci ściska. Tak, tak robi, nie? Słyszycie? No weź przestańcie. Hmm. Pierwsza drzwiczka na naszej drodze. Otwieramy. No i co tu się stało? Hmm. Tutaj jest trochę cięższe warunki, mi się wydają. Chyba są. Co my tu mamy? Podnieść to czy nie podnieść? Aha. <laughs> Ja chciałem tylko tego. Łazienka to nie, bo to w łazience chyba się złe... No, nie mam wyboru, widzę. Dobra, nic tu nie ma. Chyba. Łazienka. Jakoś nie za bardzo mi się tam chce wchodzić. Może tam nie wejdziemy, co? Mi się nie chce do toalety za bardzo. Mi się nie chce do toalety. Nie, nie, po co iść do toalety, jak mi się nie chce do toalety iść? Idziemy do kibelka, jak nam się chce siusiu albo kubkę. Ale jeżeli nam się nie chce, no to nie powinniśmy iść do kibelka. Dobra, co, co tu się, co tu się dzieje w tym pomieszczeniu? No, drzwi są obalone. Hmm, tak to ogólnie wszystko okej, nie? Zaraz ci wyskoczy jakiś mutant czy coś. Co to było, kurwa? Co to ma być, ja się pytam. Przecież, przecież mi serce stanęło. Nie to, co wy myślicie, że mi stanęło, ale mi stanęło serce w tym momencie. Dobra. Tu nie ma żadnego przejścia, dobra, dobra. Okej. Chcieliście dawki horroru, to ją macie, gnoje. Macie. Dobra. Co tu jeszcze mamy? No, ciemne przejście, ciemna uliczka. No co to tego? Ciemna uliczka, nie? Ciemna uliczka, tylko ty jesteś tutaj. Tylko ty, bo tylko sobie tutaj idziesz, nie? Idziesz sobie tylko ładnie, sobie idziesz. Tak, ładnie sobie idziesz. Ślicznie. Prawie. Czemu mam zero ammo? Co? Powie mi ktoś? Ja chcę iść do tyłu, nie chcę iść tutaj w tą uliczkę. Może jakiś save'ik, coś, coś takie, takiego? Zapis gry? To takie, takie coś, nie?
Nie, nie, tak. Widzę ciemność. You lost, you're not with the tolerance. Haven't Kochani, dziękuję wam za tą, za ten krótki horrorek. Taki wiecie, jeden odcineczek. Yy, takie będą, będę nagrywał niektóre horrory, że będzie jeden odcineczek z nich, właśnie to był jeden z nich, takich horrorów, które, których nagrywam jeden odcinek. Daną długo, no, no, ilość długości, tak, długo, długość, tak po prostu długość. I tak to miało wyglądać po prostu, więcej odcinków raczej z tego nie będzie. Chyba że wpadnę na to, żeby to jeszcze raz przejść, ale wątpię w to. Dlatego bye, łapkujcie w górę. W opisie jest link do mojego Facebooka, gdzie możecie dać lubię to i będziecie na bieżąco z moim nowym materiałem i to, co mam w planach, inne serie i inne gówno. Bye!
The news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray.